Usuń duplikaty z dowolnej linii. To niesamowite narzędzie znajdziesz w opisie tego filmu, a po jego otwarciu możesz zmienić język na dowolny inny, klikając tutaj. Narzędzie jest bardzo proste w obsłudze. Zrobimy przykład z liczbami jeden, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. Następnie usuwamy duplikaty. Narzędzie po prostu usunie powtarzające się elementy. Następnie możemy wybrać opcję rozróżniania wielkości liter. Wtedy będą to dwa różne słowa, więc jeśli zastosujemy tę opcję, nie zostaną one usunięte, ponieważ wybraliśmy rozróżnianie wielkości liter. Możemy usunąć białe znaki, puste linie, posortować linie lub zachować oryginalną kolejność. Jeśli posortujemy linie i ponownie usuniemy duplikaty, zostaną one posortowane alfabetycznie. Na przykład, jeśli mamy jeden, dwa, trzy, to zostaną one posortowane alfabetycznie, ale ponieważ przed nimi jest liczba, pojawią się na początku. Bardzo proste narzędzie do usuwania powtarzających się linii, może to być dłuższy tekst, dowolny rodzaj tekstu, narzędzie wykryje, czy daną linia już istnieje, a my możemy dostosować działanie za pomocą opcji w dolnej części. Gdy już uzyskasz wynik, możesz go skopiować do schowka. To jest więc bardzo proste narzędzie online do usuwania duplikatów linii.